Witam, z tej strony Rafhart. W dzisiejszym odcinku kultowe ciężarówki PRL-u. Mamy tutaj generalnie 105, 106, 104 i 103. Więc co tutaj ciekawego nam wjechało od Deagostni? Zacznijmy może od Liaza. 110, 80, 82, 0. To jest wersja taka komunalna. Tak to wygląda. Zobaczcie, tutaj macie nawet zdjęcie stylizowane. Czyli taka popularnie zwana śmieciarką, no. Także tak to wygląda. Pewnie co niektórzy z Was kojarzą, pamiętają i tak dalej. I przechodzimy do samego modelu. Sam model wygląda tak. Jest dość ciężki. Pewnie, słuchajcie, no kurczę, kojarzycie, nie? Zobaczcie, jaki tutaj uchwyt, tak też na te okrągłe kosze. Tak to wyglądało. Tutaj mamy tego Liaza. Teraz jedziemy dalej. Mercedes L608D. No kurczę, chyba każdy chyba kojarzy, nie? Tak mi się wydaje. Taki kanciasto porty normalnie. Różne dziwne rzeczy były. A tutaj mamy autoholowanie. Numer telefonu. <laughs> Możecie zadzwonić po pomoc drogową. Nawoziły się z Niemiec tego wszystkiego, tych wszystkich samochodów, nie samochodów tutaj. Mamy skalę 1 do 43, więc śmiało możemy tutaj sobie coś umieścić na tej pace. Nie wiem, co tutaj moglibyśmy jeszcze umieścić, ale coś na pewno coś się znajdzie, nie? Także taki Mercedesik tutaj z autoholowaniem nam Deagostni zaprezentowało. Więc to jest samochód numer 2. Samochód numer 3 to jest Jelcz PR06, czyli mamy ogórka, pogotowie techniczne. Ogórek ścięty w połowie i wrzucony tutaj jakieś podnośniki, żeby można było tutaj holować. Tutaj mamy gazy techniczne, żeby można było coś ewentualnie odciąć. Tak mi to wygląda, no to na gazy techniczne. Może to być tlen po prostu, nie? Niebieski to jest tlen. Dajcie znać w komentarzach, jak wiecie, co to mogło być. Bo ja strzelam, że gazy techniczne jakieś do prac takich, kurczę, z palnikiem, ale to mogę się mylić. Może być to po prostu tlen. Więc okej. Proszę bardzo, to pewnie będzie wyjaśnione gdzieś.
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Zawieszenie, skrzynki narzędziowe. O, tak to wygląda. I ostatni już gwóźdź tego odcinka. Olbrzymia czechosłowacka Tatra. Tu są chyba wypisane wszystkie miejscowości, przez które przejeżdżała. Miejscowości, to bardziej chodzi o kraje. Soviet Union, Finland, Norway, Sweden, Denmark. Czyli tak po angielsku napisali. Soviet Union, żeby było wiadomo. Kurka wodna. Powiem wam, że olbrzymi pojazd. Takie dwie kabiny, kurczę, w sumie, nie? Tak by nie patrzeć. Ta u góry to chyba tylko taka do odwiedzania. No, ciekawie się prezentuje, nie? Naprawdę ciekawie. Super, dwie kabiny, tutaj jakaś taki kamper, można powiedzieć. Dobra, czyli mamy Tatrę, która jest dosyć ciężka i dosyć duża. I tutaj mamy informację. Wyprawa dookoła świata ruszyła 18 marca 1987 roku z Pragi. To dam. W 3 lata dookoła globu. A gdzie on teraz jest? W Koprivnicach, tak mi się wydaje, jest muzeum, więc tam został przekazany. O, metalowy model stanowił obiekt westchnień, tu tak napisano. Po dzień dzisiejszy chyba tak jest. To dam. Wielki turystyczny kamper. No takim kamperem to powiem wam, że miło byłoby. <laughs> No ciekawy, ciekawy. Za 2 tygodnie będzie Jelcz z 1975. Też chyba taki znany, nie? Dla bynajmniej starszych oglądaczy, takich starszych jak ja. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dzięki za subskrypcję, dzięki za lajki, unlajki i do zobaczenia w następnym odcinku.